Troszkę inny układ w szafie na tej półce oraz na tej półce, z tego względu, że dokonałam już tych pewnych uporządkowań, głównie na tej półce. Po prawej stronie dałam różne rzeczy, których się pozbywam. Po środku starałam się takie, zresztą też tutaj niektóre z przodu, które chcę używać teraz w aurze letniej, bardziej na lewo dawałam i z tyłu takie bardziej jesienno-zimowe, które nie muszą być, że tak powiem, z przodu. Jakiś w tym jest klucz, może niektóre wybory wydają się dziwne, natomiast jakoś to sobie tutaj tak poukładałam, że dla mnie to ma ręce i nogi. Natomiast tutaj jeszcze jest nieuporządkowane, ale pewne rzeczy koniecznie chciałam mieć z przodu, na przykład trójkę Gold La Prairie. Dwa flakony woda perfumowana, jeden wersja Sheer, są to unikaty, Sheer to już w ogóle pewnie nie do zdobycia. Natomiast tak ogromnie <laughs> uwielbiam ten zapach, niesamowite oszołomienie, olśnienie z dawna, dawna i chciałabym to mieć z przodu, żeby po prostu nie zapominać, że to jest jeden z takich największych moich tutaj, no, jeden z największych moich perełek, to trio w mojej kolekcji, tak uważam. A nie jest to nisza. Tutaj mam w ogóle Dolce Vita, dawną wersję. A tu u góry mam dawną wersję Dune Diora, także takie perełki, na które bardzo długo polowałam i bardzo się z nich cieszę. A tutaj mam takie zapachy, które kiedyś tak namiętnie używałam, Gucci Envy Me, czy to wysokie Donna Karan. Także też je chciałam mieć z przodu. I ten zapach z Givenchy. I moje cudowne zielone, chyba bardziej RB, L'Occitane. A tutaj mamy Amouage Reflection, przepiękne frezje i magnolie. Także to tyle.